W dzisiejszym filmie przedstawię wam trzy straszne historie graczy Minecraft. Jeżeli chcesz więcej tego typu odcinków, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał, bo po tej statystyce widzę, że dużo osób nie ogląda, a nie subuje, więc chyba wiesz, co robić. Jeżeli przydarzyła ci się jakaś dziwna sytuacja w Minecraft, napisz ją i wyślij na mojego maila isupermwkbiznes małpa gmail kropka com. Zapraszam do playlisty, która w tym momencie wyświetla ci się na ekranie w celu nadrobienia poprzednich odcinków. Dobra, pierwsza historia. Jakiś czas temu zagrałem w dość starą wersję, a mowa tutaj o Minecraft Alpha jeden kropka dwa kropka sześć. Szczerze mówiąc, nigdy nie grałem na żadnej alfie, dlatego byłem nieco podekscytowany. Kiedy ją uruchomiłem, zobaczyłem menu, które lekko mówiąc było dość ubogie. Poza podstawowymi przyciskami tło gry było jednolite i była to struktura Dirta. Wszedłem w opcję tworzenia świata i również się zdziwiłem, ale aby nie tracić czasu, od razu zrobiłem świat. Gdy mapa się wczytała, zobaczyłem piękny kwadratowy krajobraz i zacząłem moją rozgrywkę. Na początek zebrałem drewno i zrobiłem podstawowe przedmioty w craftingu. Zaraz po tym od razu szedłem zwiedzać świat z myślą, że znajdę coś ciekawego. Chodząc, cały czas się cieszyłem, bo było to moje pierwsze spotkanie z tak starą wersją Minecraft. Nigdy bym nie pomyślał, że tego dnia spotka mnie coś tak dziwnego. Mowa tutaj o sytuacji, w której chodziło o to, że gdy grałem tak już z dobre trzydzieści minut, nagle w oddali zauważyłem jakąś budowlę. Chyba nie muszę wam mówić, że w tak starym Minecrafcie nie występowały na świecie żadne struktury i było to po prostu niemożliwe. W tamtym momencie nie miałem o tym pojęcia, bo tak jak wiele razy wspominałem, grałem na Alfie pierwszy raz. Gdy szedłem w stronę budowli, moja gra zaczęła się dziwnie zachowywać. Co jakiś czas miałem ścinki i nie za bardzo wiedziałem, o co chodzi. Czym bliżej byłem, tym lagi były większe. W pewnym momencie gra się tak ścięła, że miałem stop klatkę na ekranie i nie mogłem nic zrobić. Byłem zmuszony wyłączyć grę za pomocą Alt plus F cztery i ponownie ją uruchomić. Kiedy mój świat się wczytał, zobaczyłem, że domku nie ma. Byłem naprawdę zdziwiony i nie wiedziałem, jak to możliwe. W głowie pojawiło mi się tysiąc myśli naraz i aby nie myśleć o tych wydarzeniach, postanowiłem grać dalej i udawać, jakby nic się nie stało. Chodziłem dalej po mapie i szukałem odpowiedniego miejsca na tymczasową bazę. Udało mi się znaleźć jakąś górkę, w której zacząłem kopać. Po dwudziestu minutach miałem skromną kryjówkę, a na zewnątrz akurat zaczęło robić się ciemno. Aby przyspieszyć czas, chciałem zrobić łóżko, ale okazało się to być niemożliwe i bardzo się wtedy zdziwiłem. Uznałem, że tak przecież może być, bo gram na wersji Minecraft, która wyszła minimum dziesięć lat temu. Dlatego zacząłem szukać sobie innego zajęcia. Postanowiłem zacząć kopać pod siebie, aby wydobyć jakieś surowce. Lecz niestety wpadłem do lawy i się spaliłem. Gdy kliknąłem przycisk respawn, pojawiłem się na spawnie, tracąc wszystkie przedmioty i moją bazę. Starałem się ją odnaleźć, jednak było to na nic, bo wszędzie było ciemno i grasowały potwory.
Nagle zobaczyłem znowu tą samą budowlę, którą widziałem wcześniej za dnia. Uznałem, że tym razem na pewno uda mi się do niej wejść, aby sprawdzić, co jest w środku. Niestety było znowu tak samo. Czym bliżej niej byłem, tym gra zachowywała się dziwnie i cały czas lagowała. Jak pewnie się domyślacie, niestety nie sprawdziłem, co jest w domku, bo Minecraft nie odpowiadał. Kiedy uruchomiłem grę ponownie, mój save z listy zniknął i w tamtym momencie dałem sobie spokój z graniem na tej wersji. Nie wiem, co myśleć o tym, co widziałem, bo było to dość dziwne i niespotykane. Gdy sprawdzałem na różnych forum informacje o tej wersji, nikt nie miał podobnej sytuacji. Wydarzenia z tego dnia uważam za niewytłumaczalne, ponieważ nie ma żadnych dowodów. Sprawa wygląda prosto. Kupując jeden egzemplarz komiksu możesz wygrać naprawdę super nagrody. Jakie? Fotel gamingowy od firmy Genesis oraz masę sprzętu od firmy SteelSeries. Na ten moment sprzedała się jedna trzecia nakładu i na mailu, który jest podany w zwycięskich komiksach, nadal jest pusto, co oznacza tylko jedno. Nikt jeszcze nie odebrał żadnej nagrody, bo nie trafił na kopertę w komiksie, dlatego cały karton nagród nadal stoi u mnie i się kurzy. Apeluję, aby kupować komiksy, bo chcę się tego w końcu pozbyć. Komiks kupicie na stronie i super m w k kropka titres kropka com. Druga historia. Trzy tygodnie temu na moim save'ie w Minecraft wydarzyło się coś niemożliwego. Grałem na single player, więc niestety nikt poza mną nie widział tej sytuacji, a była naprawdę przerażająca. Było to w piątek o dwudziestej, kiedy przemierzałem swój świat, szukając dżungli. Chodziłem z dobre dwie godziny i pokonałem w tym czasie z kilka tysięcy kratek, a biomu cały czas nie mogłem znaleźć. Byłem już trochę wkurzony, bo głównie chciałem znaleźć papugę, ale było to niemożliwe przez fakt nietrafienia na dżunglę. W pewnym momencie zauważyłem coś dziwnego, a chodzi tutaj o wodę, która cała była czerwona. Był to naprawdę przerażający widok, bo nigdy w Minecraft nie widziałem czegoś takiego. Postanowiłem zbadać tą wodę, dlatego podszedłem bliżej i gdy byłem na krawędzi bloku, który jej dotykał, nagle zmieniła się na normalną. Totalnie mnie zatkało, bo woda na moich oczach zmieniła kolor, a ja nie grałem na żadnym teksturpaku. Stałem i się zastanawiałem, o co może chodzić, skoro gram na zwykłej wersji Minecraft bez modów czy datapaków. Nagle przede mną wynurzył się z wody delfin, który pływał w kółko, tak jakby chciał mi coś pokazać. Postanowiłem, że zaryzykuję, dlatego zrobiłem łódkę i położyłem ją na tafli wody. Jak do niej wsiadłem, delfin od razu zaczął gdzieś płynąć, a ja za nim. Zacząłem się denerwować, bo po chwili woda zmieniła znowu kolor, przez co nie widziałem, gdzie płynie delfin.
Stanąłem na łódce i go szukałem, jednak było to na nic i byłem zmuszony wejść pod wodę, aby sprawdzić, czy nie zniknął. Gdy byłem pod wodą, nie widziałem nic poza roślinami. W tajemniczy sposób zwierzak, który mnie gdzieś prowadził, wyparował. Postanowiłem wrócić na pokład łódki, aby płynąć dalej, jednak nagle zaczęło mnie coś atakować. Był to delfin, jednak wyglądał całkowicie inaczej niż ten, za którym płynąłem. Cały był we krwi i wyglądał na jakiegoś dzikiego. Jak chciałem go zaatakować, nie mogłem, tak jakby zwierzę było nieśmiertelne. Cały czas dostawałem obrażenia i starałem się uciec. Po chwili udało mi się wejść do łódki i zacząłem uciekać. Nie trwało to długo, bo niestety z niewiadomych powodów tratwa się zniszczyła, a ja wpadłem do wody. Niestety miałem mało życia i zakrwawiony delfin mnie pokonał. Jak pojawiłem się w moim domku bez przedmiotów, moja gra zaczęła bardzo mocno lagować, aż w końcu dostałem crash. Nie wiedziałem, o co chodzi i gdy uruchomiłem ją ponownie i wszedłem na świat, byłem w wodzie, która była czerwona. Nic wokół mnie nie było, a mój ekwipunek był pusty. Starałem się dopłynąć do brzegu, jednak gra mi na to nie pozwalała. Co się ruszyłem, od razu się wyłączała. Do dzisiaj nie wiem, czym była ta sytuacja spowodowana, ale niestety musiałem przenieść się na inny save, bo ten odmawiał posłuszeństwa. Trzecia historia. Ostatnio grałem w Minecraft na wersji Snapshot dwadzieścia dwa W czterdzieści sześć A, aby sprawdzić nowe rzeczy, które dodadzą do gry. Od samego początku działy się naprawdę dziwne rzeczy. Gdy stworzyłem świat, pojawiłem się na pustyni, na której to leżał śnieg w niektórych miejscach. Byłem zdziwiony, bo nigdy wcześniej nie widziałem śniegu na pustyni. Patrzyłem na niego z niedowierzaniem i stwierdziłem, że to na pewno jakiś błąd. Postanowiłem, że pójdę dalej w świat i zacznę moją rozgrywkę. Po drodze spotkałem wielbłądy, które miały inny kolor niż zazwyczaj. Całe były różowe i naprawdę zacząłem się zastanawiać, jak to w ogóle możliwe. Najpierw śnieg na pustyni, teraz różowe wielbłądy. Bałem się grać dalej, bo nie wiedziałem, co może mnie jeszcze spotkać. Wpadłem na pomysł, aby od teraz robić screeny ekranu, gdy zobaczę coś podejrzanego. Po około piętnastu minutach wędrówki udało mi się znaleźć las, w którym zdobyłem drewno i gdy miałem już robić przedmioty, w oddali zobaczyłem wioskę. Od razu zacząłem kierować się w jej stronę, bo wiedziałem, że będzie tam dużo jedzenia i być może dobre przedmioty. Gdy byłem już na miejscu, zacząłem zbierać plony z farmy i chodzić po domkach villagerów. Nagle zobaczyłem tabliczki na paru z nich. Były to te nowe, więc wisiały w powietrzu, a było na nich napisane coś w innym języku. Starałem się to przetłumaczyć, ale mi się nie udało. Na trzech domkach i kościele były różne napisy o nieznanej treści. Była to kolejna dziwna rzecz, jaką spotkałem na snapshocie, dlatego zrobiłem screeny i poszedłem dalej zbierać przedmioty.
Cały czas się zastanawiałem, czym mogą być spowodowane takie błędy, skoro na YouTubie u twórców wszystko wyglądało inaczej. Zaczęło się ściemniać, dlatego postanowiłem pójść spać w jednym z domków. Jak zrobił się dzień, chciałem iść dalej, eksplorować świat, jednak na mojej drodze spotkałem czerwoną pochodnię. Nie było jej jednej, tylko cała masa. Były ustawione w kształt strzałki, jakby pokazywały drogę, gdzie mam iść. Długo nie myśląc, od razu poszedłem w tamtą stronę. Nie wiedziałem, czego mogę się spodziewać, liczyłem tylko na to, że nie będzie to coś strasznego. Po dłuższej chwili, gdy szedłem cały czas w jedną stronę, zobaczyłem opuszczony portal do Netheru, który był odpalony. Bardzo niecodzienny widok, bo zazwyczaj są to ruiny, w których możemy znaleźć skrzynię z przedmiotami. Postanowiłem wejść do portalu i zobaczyć, jak wygląda piekło i czy może różni się od tego, które jest normalnie. Niestety jak wszedłem, moja gra dostała crash i sama się wyłączyła, pokazując nieznany mi błąd. Gdy chciałem ją odpalić ponownie, nie mogłem, bo cały czas wyskakiwał ten sam komunikat. Zacząłem szukać informacji w internecie, jednak nikt nie miał podobnej sytuacji. Na oficjalnej stronie Mojang zrobiłem temat, w którym opisałem całą sytuację i zamieściłem screeny z gry. Jednak nikt nie potrafił mi odpowiedzieć, dlaczego na moim kliencie widziałem takie rzeczy. To by było na tyle. Jeżeli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał. Jeżeli przydarzyła Ci się jakaś dziwna sytuacja w Minecraft, napisz ją i wyślij na mojego maila isupermwkbiznes małpa gmail kropka com bądź na mojego Discorda na kanale tekstowym Wasze Historie. Trzymajcie się.